Planuję wykonać baranka wielkanocnego. Postaram się wykorzystać jako bazę kule styropianowe o średnicy 15 cm oraz 8 cm oraz jako podstawkę oponkę styropianową o średnicy również 15 cm. Planuję wykorzystać szyszki, 4 szyszki brązowe na nóżki, zielone na trawkę oraz białe na naszego baranka. Jako wykończenie zastosuję różnego rodzaju jakąś tasiemkę, oczka czy filc w różnym kolorze, w zależności od efektu końcowego.